Cześć! Z tej strony Brodaty, a to jest kolejny klip z gry Neverwinter i tak jak opowiadałem wam w pierwszym odcinku tej serii, spróbujemy zabawić się w tworzenie własnych map, własnych plansz, własnych NPC-ów, własnych zdarzeń czy przedmiotów w edytorze do tej gry nazwanym The Foundry. Ta gra jest darmowa, tak samo edytor jest darmowy, więc bez problemu każdy z was może się pobawić tym narzędziem. Jest naprawdę świetne. W mało jakiej grze coś takiego jest, że tak powiem, zamieszczone, że gracz może stworzyć content dla innego gracza albo dla całej społeczności graczy i po prostu inni będą wasze plansze wykonywać, czy grać w nie, czy po prostu je oceniać, prawda? Tak wygląda główny jakby panel The Foundry, czyli tego edytora do gry Neverwinter. Między innymi ten edytor też był używany w Star Trek Online. Jeżeli ktoś z was grał, to tam też jest jakiś podobny edytor, czy nawet taki sam. Ok, pierwsza strona Quest. Wpisujemy swoją nazwę questa, jego opis, język. Moi drodzy, wkrótce w grze, gdzieś chyba w wakacje, ma się pojawić polska wersja językowa, więc i może polskie questy będą dozwolone. Następnie prywatne notki, czyli tam jakiś kontakt, changelog, czy jakieś rzeczy, które poprawialiście ostatnio w questie, prawda? Jeżeli go opublikujemy, będziemy mieli jeszcze wygląd na oceny, prawda, czy na tipy w postaci Astral Diamonds, czyli na dobrą sprawę w postaci waluty premium. Jeżeli zrobicie jakąś wspaniałą mapkę, którą społeczność będzie kochać, no sądzę, że będziecie mogli na niej też zarabiać. Ok, kolejna zakładka to jest Story, chyba najważniejsza zakładka edytora. Tutaj umieszczamy nasz wątek główny. Pamiętajcie, wątek główny. Jeżeli dacie dialogi jakiemuś NPC-owi z poziomu mapy, to one nie będą brane pod uwagę w wątku głównym, prawda? Pierwsza rzecz, jaką powinniśmy zrobić, to dodać sobie tutaj Insert a Neverwinter Adventure Zone Map, prawda? Czyli mapę taką, która jest jakby predefiniowana przez system gry do misji Foundry. To jest pierwszy taki punkt, prawda? Musimy dotrzeć do jednej z takich map i taką mapę stworzyć. Punkt pierwszy, czyli ta pierwsza tutaj na niebiesko sprawa. Musimy dotrzeć do jakiegoś miejsca, które quest nam będzie po prostu, w którym miejscu będzie rozpoczynany. Ja sobie wybrałem Moonstone Mask i tutaj warto zwrócić uwagę w punkcie pierwszym na jakąś lokację, która będzie przez nas jakoś, że tak powiem, lubiana. Co mam na myśli? Otóż musimy znaleźć taką lokację, w której już zaplanujemy sobie początek naszego questa, bowiem niektóre lokacje, tutaj na przykład mamy ich całą masę w Protector's Enclave, czy w masie innych miejsc, jakie są dostępne w grze, nie w każdej lokacji znajdują się NPC. Ja sobie wybrałem Moonstone Mask tutaj, prawda? I to jest punkt pierwszy naszego questa.
Następnie punkt drugi to jest punkt Reach Point, to tutaj, prawda? Czyli mamy dotrzeć. W Moonstone Mask mamy dotrzeć przed bar, prawda? I to też jest sprawa, że nie każdy reach point, nie każdy ta rzecz reach point jest definiowana w grze. Albo musimy ją stworzyć ręcznie, albo tak zaplanować, że nasz quest zaczyna się w konkretnej dostępnej lokacji, w konkretnym dostępnym miejscu u konkretnego dostępnego NPC-a, prawda? Ja sobie wybrałem, że zaczynamy nasz quest w Moonstone Mask tutaj w tym miejscu oraz punkt trzeci, czyli dialog. Musimy porozmawiać w Moonstone Mask z Mysterious Traveler. Ta postać często się pojawia w różnych innych miejscach, prawda, w innych lokacjach, nie tylko w tej. Tutaj jeszcze poza nim mamy chyba w Moonstone Mask dostępnego jakiegoś starego żeglarza, jakiegoś bogatego kolesia oraz chyba jakiegoś barmana w masce, prawda? Ja wybrałem sobie Mysterious Traveler. Następnie, kiedy już wsadzamy sobie dialogi do naszego story, do naszego questa, to możemy wybrać też animację, jaką ma mieć posiadać nasza, <laughs> ma mieć posiadać, ma mieć nasza postać. Tutaj akurat nas powita, ale troszeczkę niechętnie, czyli greeting unfriendly, prawda? I wybieramy mu dialog. No, on jest troszeczkę długi, ale to nie jest istotne. I jeżeli chcemy, możemy zrobić taką opcję, wybrać, że ta postać będzie wyrzucać jakiś przedmiot, drop item, prawda? Robimy przedmiot, o którym troszeczkę później i ta postać może nam go wyrzucić. Ewentualnie możemy wybrać Advanced Dialog, czyli pojawia nam się takie drzewko, w którym możemy dodawać opcje, prawda? Tutaj response 1, response 2, 3, ewentualnie 4, 5, 6 i one są w poziomie, czyli one są w jednym oknie, prawda? Ewentualnie do tych kolejnych odpowiedzi możemy dodać kolejne, kolejne, kolejne i tutaj jeszcze mamy opcję w przypadku fabularnych File Story Objective, prawda? Czyli kończy się jakby opcja i musimy wybrać inną, że to nie jest właściwa opcja rozmowy. Ewentualnie, że jeżeli chcemy, możemy zrobić coś takiego, że, popatrzcie tutaj, że do rozmowy możemy jeszcze wybrać required item, prawda? Czyli wybrany, że musimy mieć wybrany przedmiot albo wybrany skill, czyli możemy stworzyć taką opcję rozmowy, która jest dostępna tylko jeżeli mamy jakiś skill, na przykład religion albo złodziejstwo thievery, prawda? Tylko wtedy te opcje rozmowy będą dostępne i jeszcze mamy opcję enable when i disable when, czyli ta opcja rozmowy dostępna jest tylko wtedy i tylko wtedy, kiedy jest tam jakiś na przykład wątek fabularny mamy w trakcie albo go zakończyliśmy, jakąś opcję rozmowy, prawda? Disable when tak samo, kiedy ta opcja rozmowy ma być niedostępna. Ok.
Czyli w sumie z zakładki Story to by było na tyle. Ewentualnie tu jeszcze możemy dodać takie opcje jak, że drzwi się jakieś otwierają, że musimy jakiś obiekt przebadać, na przykład skrzynkę i w skrzynce znajdujemy jakiś przedmiot. Dialogue to dialogue, kill enemies to jest opcja, w której musimy zabić konkretną grupę przeciwników. Nie tyle co zabić, możemy też sprawić, żeby się po prostu poddali. Interact with object to jest po prostu interakcja z jakimś obiektem, nie wiem, jakiś klucz na przykład kładziemy na stole i musimy go podnieść, prawda, żeby móc i następnie dajemy unlock door, czyli po prostu kiedy weźmiemy klucz ze stołu, to dopiero wtedy drzwi się otwierają, prawda, czy są dostępne do otwarcia. Więc to raczej nie jest nic trudnego, to jest po prostu układanie takich klocków, prawda, i te klocki po prostu się łączą. Tu w tym wypadku mamy go to the market square, mamy udać się do rynku i tutaj mamy marker, Market Square. Zaraz Wam powiem, jak takie markery robić. Markery to są takie niebieskie pola w questach, do których po prostu musimy dotrzeć. Prawda? I następnie mamy zapytać trzy osoby o jakieś podejrzane rzeczy, prawda? Ask people about something suspicious, czyli po prostu musimy zapytać ludzi o coś podejrzanego. I tutaj akurat mamy pijanego krasnoluda, którego wybieramy sobie z mapy. To znaczy, jeżeli ułożymy na mapie NPC, to po prostu możemy go tutaj wybrać jako osobę wątku fabularnego. I kontakt, prawda? Animacja jest prosta, on siedzi, błaga i gada, czyli wystawia do nas rękę w takim jakby błagalnym o drobniaki, w takiej animacji błagalnej o drobniaki, prawda? No i ewentualnie Advanced Dialog Editor, czyli możemy dodać mu tam kolejne opcje. Kiedy zbierzemy te informacje, mamy pogadać ze starym człowiekiem. Talk with old man, prawda? I on następnie daje nam zadanie, że mamy, ikonka jest tutaj widoczna, kill enemies, czyli mamy zabić lokalnych bandytów, czy tam dać im nauczkę i przynieść dowód w postaci przedmiotu, prawda? Tutaj sobie ustawiamy kill enemies and conquer local bandits, to jest tak samo jak waypoint, zaraz wam powiem, jak to się ustawia, oraz opis, prawda? Kiedy ich zabijemy, to tam z jednego bandyty wypada nam przedmiot, prawda? Tutaj mamy take proof of defeating bandytów tam, że pokonaliśmy bandytów, musimy zabrać im jakiś dowód, prawda? I to jest po prostu dialog, prawda? I mamy dialog z bandit leader. On się pojawia w tym momencie, kiedy damy im tutaj nauczkę, ma animację hard ground, czyli po prostu jest ranny, leży, jakiś tekst, prawda? Że coś tam kaszle i pokazuje nam na ziemię, czy coś takiego. I drops item pas bandytów, prawda? Pas lidera bandytów. Więc tak to wszystko wygląda. Bardzo proste jest tworzenie questów, naprawdę. Ale przejdźmy sobie do mapki. W mapce mamy coś takiego, to może to jest zły przykład. Weźmy sobie tutaj z lewym górnym rogu mamy create map, możemy stworzyć mapę wewnętrzną, czy jakieś podziemia, nie podziemia, jest tego naprawdę cała, cała, cała olbrzymia masa najróżniejszych, najróżniejszych, najróżniejszych.
Ale możemy sobie też wziąć mapę zewnętrzną i stworzyć własną mapę, wkładając własne jakieś budynki, niebudynki, przedmioty, płotki, niepłotki, NPC-ów i tak dalej. Ja sobie wybrałem tutaj mapkę indoor, która już mi pasowała, czyli taką wewnętrzną, chyba gdzieś tu było jakieś miasteczko czy coś w tym stylu. No nieważne, było jakieś miasteczko i po prostu wybrałem sobie taką opcję. No może ją włączę, tą mapkę. Tutaj, The Village Called Sassy. To jest moja wioseczka. Wygląda troszeczkę skomplikowanie, ale wierzcie mi, to jest bardzo malutka wioseczka. Czemu ona wygląda tak skomplikowanie? Otóż tu jest masa różnych obiektów. Tutaj jakieś beczki, tu jakaś skrzynka, tutaj jakieś też beczki, tu jakiś straganik, tutaj jakieś koło chyba rzemieślnicze, tutaj jakieś drzewko, tutaj coś, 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 prawda? Każdy taki malutki obiekt to jest po prostu tekstura jakaś. Co mamy w pierwszej zakładce? Special. Mamy zasadzkę, strażnika, łuczników, marker. To jest waypoint właśnie. Czyli to jest właśnie to, Market Square, prawda? To jest to, Market Square. I wówczas, kiedy taki marker sobie postawimy, to w story możemy wybrać Reach Point, tą opcję, prawda? Reach Point i wskazać w niej ten waypoint, który tutaj postawiliśmy. To jest Market Square, prawda? Więc coś prostego. Następnie detale, no to są oczywiście tekstury, jest ich pierdyliard, moi drodzy, no pierdyliard. Nie będę owijać w bawełnę, ale jest ich cała masa, wszystkie są w 3D, więc można je pooglądać z każdej strony przed postawieniem, prawda? Bardzo fajna sprawa. Clusters to są gotowe, wielkie tekstury, to jest na przykład chyba jakaś zagroda, tutaj mamy całe miasto gdzieś w którymś miejscu, to jakieś płoty, nie płoty, ale to na przykład mamy całe miasto w formie tekstury, prawda? Możemy ustawić gdzieś na gotowej, otwartej mapce pustej miasto i po prostu się bawić w jej ustawienia. W detalach po prostu znajdujemy jeszcze domki i możemy stworzyć własne miasto, które jest absolutnie niepowtarzalne, prawda? Dalej, traps to traps, pułapki, nie trzeba tłumaczyć, teleports to są różnego rodzaju takie tekstury, które mogą robić za teleporty, ale nie muszą, bo moi drodzy, nawet beczka może robić za teleport. Prawda? To jakieś portale, nie portale, różnego typu, tego typu rzeczy. Następnie Encounters, to są właśnie te wydarzenia, o których mówiłem, bandyci, prawda? Tu mamy całą masę najróżniejszych opcji, typów postaci, które mogą nas zaatakować. Tu na przykład mamy jakichś orków, tu jeszcze coś innego, coś jeszcze innego, na przykład z łucznikami, z czarodziejami, z walką wręcz, tu jakieś pająki, nie pająki, nieumarli. Oczywiście tekstury tych postaci sami możemy ustawiać. Przykład tutaj mam bandytów, już zbliżam, żeby było lepiej widać. Czterech bandytów, prawda? I ten bandyta może mieć mój własny kostium. Tutaj w tym miejscu kostium. Ten akurat ma jakiegoś strażnika, ale możemy ustawić mu kogoś innego, na przykład taką babkę, nie wiem, o takiego jakiegoś, jakąś babkę, czy takiego strażnika, no co chcemy, możemy mu ustawić, prawda?
To nie ma problemu. I skoro już mowa o tym Encounters, prawda? To tutaj mamy pojawiają się kiedy, prawda? I to jest fajna opcja, tutaj możemy sprawić, że oni pojawiają się tylko w momencie, kiedy dojdziemy w pewnej opcji rozmowy do konkretnego miejsca, prawda? Tutaj mamy pojawiają się kiedy objective is in progress, czyli trwa zadanie w momencie give lesson to the local thugs, prawda? Czyli daj nauczkę lokalnym tam bandytom, złodziejom. Tylko wtedy oni się pojawiają, a tak normalnie tutaj są normalni NPC o takiej samej teksturze, więc to jest fajna, fajna sprawa na stworzenie takiego wydarzenia, w którym jakaś grupa ludzi czy NPC-ów w pewnym momencie, kiedy dojdziemy w pewnym momencie do rozmowy, to oni znikają, prawda? Tutaj mamy NPC Bandit, prawda? I disappear when, czyli znika kiedy dojdziemy do pewnego miejsca, pewnego zadania, a pojawiają się Encounters, czyli ta zakładka, czyli czerwoni wrogowie, pojawiają się w tym momencie, kiedy dojdziemy w tym momencie do rozmowy. Fajna sprawa, prawda? Fajna sprawa. I następnie behavior, zachowanie, czyli walczą do poddania się. Tu mamy jeszcze inne opcje, na przykład, że tylko animacja, że tam gadają, tu jeszcze coś inna, walka właśnie do poddania się, czyli mniej niż 10% HP oni nie walczą, tylko się poddają, podążanie za konkretnym celem, podążanie po konkretnej trasie, do konkretnego miejsca i tak dalej, i tak dalej. Tak samo NPC, zwykłe NPC, które stawiamy tutaj w zakładce NPC, na przykład ten bandyta, takie same mają opcje, prawda? Że kontakt, czyli zwykła rozmowa, kontakt, podróżowanie, martwe ciało, czyli facet leży, podąża, podąża do konkretnego, za konkretnymi punktami, do konkretnego punktu albo ucieka przed graczem, prawda? Kontakt. Opcja kontakt u zwykłego NPC postawionego z mapy to jest zwykły kontakt niezwiązany z zadaniem, pamiętajcie, ok? Dobra, no i stworzenie NPC to chyba by było tyle. Jeżeli jeszcze coś, to możemy tutaj stworzyć im własny wygląd, prawda? Jak widzicie, a nie wiem, taki hełm, taką zbroję, takie naramienniki, czy tam rękawice, takie buty, taka szata, prawda? Oczywiście kolorystykę też możemy ustawiać i tak samo animację, jak mają chodzić, prawda? To znaczy, jak mają się zachowywać, w sensie animacja sama w sobie ustawiona tam w opcji rozmowy, to jest inna sprawa. Kiedy z nimi nie gadamy, nic się nie dzieje, to mają taką animację, jaką tutaj im ustawimy, prawda? No i to by było chyba na tyle stworzenia NPC-ów i dialogów. Dialog Trees pozwala nam na przejście do konkretnych dialogów bez szukania NPC-ów, bez bawienia się, jeżeli chcemy coś poprawić. Kostiumy to są kostiumy, które sami możemy tutaj rename klikając ustawić, żeby już potem nie ustawiać pierdyliardowy raz dla jakiegoś ważnego NPC-a ubrania, to po prostu dajemy mu rename, on jest zapamiętany przez grę. Itemy. Itemy po prostu klikamy create item, wpisujemy jego nazwę, wpisujemy, wybieramy mu teksturę, też oczywiście tych tekstur jest pierdyliard, na przykład taki zwój, opis, prawda, i tyle. No tutaj niestety tę nazwę troszeczkę źle wpisałem, bo jest jakiś wykrzyknik.
Ale dobra, nieważne, prawda? Tak, chcę go usunąć. I to w sumie byłoby na tyle, więc zakładką Story ustawiamy sobie nasz quest, nasze rozmowy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Następnie w mapie tworzymy własną lokację, czy wybieramy już gotową lokację, tylko ją edytujemy troszeczkę. Ja może wam pokażę, jak ta moja lokacja wygląda od miejsca Go to the Market Square. Prawda? Play from here, graj od tego miejsca. Quest troszeczkę się ładuje, no niestety musi się trochę ładować, bowiem to jest w końcu trochę tekstur, trochę obiektów, trochę zmiennych do badania. Edytor naprawdę jest bardzo, bardzo, bardzo prosty, nie ma tutaj naprawdę nic skomplikowanego. Ok, wchodzimy sobie do naszego edytora, prawda? I to jest początek tego miasteczka. Tutaj mamy bramę, która prowadzi nas do wyjścia, press F to exit, prawda? Oczywiście ta animacja jest przeze mnie ustawiona, taka mgła fajna. Idziemy dalej, tutaj mamy respawn, też ustawiony przeze mnie, tu jest jakiś NPC, znajomo wyglądająca kobieta, prawda? Z animacją opierania się o ścianę. To też stworzone przeze mnie, te wszystkie trawa tutaj, to wszystko, kurczaki uciekają, to też wszystko jest ustawione przeze mnie, tu jakieś skrzynki, nie skrzynki, beczki, nie beczki. Te siano to też przeze mnie ustawione. Tu mamy tych bandytów i normalnie mamy bandytę lidera, który jest normalnym NPC-em pozafabularnym, czyli jest ustawiony na mapie, nie w zakładce story. Możemy z nim pogadać, ma odpowiednią animację, wskazuje na nas palcem, że to nie nasz interes, prawda, żebyśmy spadali. I tyle, tutaj ci bandyci mają różne animacje. No, tu mamy tego bandytę, którego edytowaliśmy, prawda, ma taką animację i ten hełm taki śmieszny i w ogóle, w ogóle, w ogóle. To wszystko tu jest przeze mnie ustawione. Jak widzicie, na minimapce w prawym górnym rogu mamy marker na niebiesko, taki duży waypoint. To jest ten waypoint Go to the Market Square, o którym mówiłem na początku. I właśnie go wykonaliśmy. Tutaj nasze NPC chodzą wszystkie zgodnie z moimi ustawieniami, podróżują konkretną trasą. Tu mamy pijanych krasnoludów, którzy się kłócą, że twoja stara jest gruba, twoja stara jest jeszcze grubsza niż smok, a twoja stara ma większą brodę pod pachami niż ja na twarzy, prawda? I jeden pijany leży, z którym możemy potem pogadać. Niestety jeszcze z nim nie ustawiłem żadnych opcji rozmowy. Ta studnia to wszystko też jest ustawione przeze mnie. Te animacje tutaj tych handlarzy, którzy ze sobą gadają, niby też. Tutaj jakiś pies, prawda? Tutaj jeszcze inni też sobie gadają. To wszystko jest ustawione przeze mnie poza ogólną teksturą otoczenia, czyli poza tym całym miastem dookoła. Te wszystkie ławki, tutaj drzewka, nie drzewka i tak dalej, to też ustawione przeze mnie. Tu mamy jakiegoś konia, tu mamy jakiegoś czarodzieja, który sobie klaszcze, z nim też możemy pogadać, prawda? I ma rozmowy, tak jak mówiłem na początku, rozmowy wymagające skilla, prawda? Arkana. Jak pogadamy z nim normalnie, to nie jest zbytnio zadowolony, nas żegna, goodbye, prawda? I tak dalej, i tak dalej, i sobie dalej klaszcze. Tu mamy jakiegoś strażnika, który też ma jakąś animację, możemy z nim pogadać.
I tak dalej, i tak dalej. Dobra, ostatnia rzecz, którą wam pokażę, to jest pewna ukryta sprawa, to znaczy może ktoś będzie wiedzieć, o co chodzi. Mamy stóg siana, prawda? Przesunięty. I mamy jakiegoś ducha z kapturem. Ciekawe, kto to może być? O, animacja oczywiście przestraszonego w kapturze, prawda? I pisze, że po prostu tylko on nas zauważa, bla, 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 takie sprawy. Mamy skilla Religion, możemy mu pomóc. Wygląda na to, że jestem jedynym twoim wybawieniem. No i duch nam się tłumaczy, że kiedyś był wielkim asasynem, który miał zabić cel, który żyje w tym mieście. Niestety, kiedy wykonywał skok wiary, ktoś przesunął wózek z sianem, prawda? No i został tu uwięziony. No, modlimy się tam, modlimy w zamian za jego informację. Duch ma inną animację i znika. Czemu znika, moi drodzy? Bowiem taka była ustawiona opcja rozmowy z nim. Pod sam koniec, kiedy mówiliśmy thank you, kiedy duch mówił thank you, dziękuję ci, prawda? To była opcja, że cały ten NPC ma zniknąć, kiedy dojdziemy do tego miejsca w rozmowie, więc bardzo prosta sprawa i to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o prezentację tego programu do tworzenia własnych questów. Oczywiście możecie pytać w komentarzach i to by było na tyle. Dzięki za wysłuchanie.